Witajcie kamraci! W dzisiejszym odcinku FNAFowych teorii postaram się odpowiedzieć na pytanie, kim są Shadow Freddy i Shadow Bonnie. Postacie bez wątpienia tajemnicze, o których nie wiemy praktycznie nic. Jednakże uważam, że obecna w tym filmie teoria może znacznie nam pomóc w zrozumieniu ich. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie stwierdzenie, czy są to prawdziwe, fizyczne roboty, czy też halucynacje, fantomy. Pewną rzeczą jest to, że symbolizują Spring Bonniego i Spring Freddy'ego, które znajdowały się we Fredbear's Family Diner. Spring Freddy i Spring Bonnie były to prototypy późniejszych animatronów, jakie znamy z FNAFa. Miały jednak pewną niestandardową funkcję, która ich odróżniała. Działały w ten sposób, że można je było włączyć i wtedy samodzielnie się ruszały, śpiewały i bawiły z dziećmi. Mogły jednak też być używane jako kostium dla człowieka. Jeśli chciało się go założyć, należało rozciągnąć sprężynowe zatrzaski i wejść do utworzonej w ten sposób pustej przestrzeni w ciele robota. Były one używane powszechnie przez pizzerię, przynajmniej do czasu. Posłuchajcie.
Oh, hello. Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit. Um, don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Z tego nagrania możemy wywnioskować, że miało miejsce kilka wypadków z zatrzaśnięcia się ludzi w robocie, które skończyły się śmiercią pracowników. Dlatego też stwierdzono, że są one niebezpieczne dla ludzi i zabroniono ich używać. Jednak cóż, zło już się dokonało. Według mnie Shadow Bonnie i Shadow Freddy to dwaj zmiażdżeni w kostiumach pracownicy. Zwróćcie uwagę na to, że są tylko dwa Shadowy, Freddy i Bonnie. Nie ma Shadow Foxy'ego, nie ma Shadow Chiki lub Shadow Toyów. Pasuje to do tej teorii, w której Shadow Bonnie i Shadow Freddy to zabici pracownicy, ponieważ we Fredbear's Family Diner, czyli tam gdzie mają miejsce te wypadki, istniały tylko sprężynowe modele przedstawiające właśnie Freddy'ego i Bonniego. Jednak czy są to fizyczne postacie? Nie. Shadow Freddy i Shadow Bonnie pojawili się po raz pierwszy we FNAFie dwa. W przeciwieństwie do reszty nie możemy zobaczyć ich nigdzie na kamerach, dopóki nie postanowią nas zaatakować. Wtedy pojawiają się znikąd i nie można się przed nimi w żaden sposób uchronić. Nie da się przecież schować przed tym, co siedzi w twojej głowie, prawda? Według mnie duchy zabitych pracowników po prostu ukazują się nam w takiej formie. Są w jakiś sposób związani z tym miejscem, dlatego też my, jako nocny stróż pracujący tam, jesteśmy ich potencjalną ofiarą. Działają oni bardzo podobnie jak Golden Freddy z jedynki, czyli jako halucynacja, która crashuje nam grę.
Jednak Shadow Bonnie i Shadow Freddy nie pojawiają się tylko we FNAFie dwa. We FNAFie trzy Shadow Freddy, czy raczej Purple Freddy, prowadzi nas do pokoju, w którym czyha na nas Michael Afton. Jak to ma się do zabitych pracowników? Dlaczego Purple Freddy prowadzi nas do Purple Guy'a? Osobiście uważam, że Purple Freddy zdaje sobie sprawę z tego, że Purple Guy chce zniszczyć ciała animatronów. Myśli, że jeśli to się stanie, dusze dzieci zostaną uwolnione i w końcu będą mogły odpocząć. Że jeśli zniszczy więzienie, jakim jest kostium, w końcu będą mogły odpocząć. Dlatego też mówi do nich follow me, chodźcie za mną. Chce im pomóc. Shadow Bonnie również występuje we FNAFie trzy. Znajduje się on w tej właśnie minigrze. To, że pojawia się obok Spring Bonniego i Spring Freddy'ego, potwierdza, że jest to dusza zabitej przez jeden z tych kostiumów osoby. Widzimy, jak różni się od innych postaci z gry. Cały czas się gliczuje, może przechodzić przez różne wymiary. Jego celem jest symboliczne danie tortu dziecku, czyli uwolnienie jego duszy. Patrzcie na Happy's Day. Możliwe, że Shadow Freddy i Shadow Bonnie mogliby odejść, ale nie robią tego, bo chcą pomóc ofiarom Aftona. Sądzę, że po tym, jak zostali zabici we Fredbear's Family Diner, ich dusze się uwolniły, jednak później z powrotem powróciły na ziemię. Właśnie po to, by pomóc innym. Gdyby moja teoria okazała się prawdziwa, to mamy rozwiązanie, dlaczego Shadow Bonnie i Shadow Freddy mają o wiele więcej możliwości od innych dusz i dlaczego nie da się przewidzieć ich ruchów. Oni są po prostu wolni. Znajdują się oni również we FNAFie cztery. Przypominam, że jego akcja dzieje się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, czyli wtedy, kiedy Fredbear's Family Diner jeszcze działało. To właśnie tam miały miejsce te niefortunne wypadki. Widzimy, że dziecko, którym tam jesteśmy, panicznie boi się tych postaci. Cóż, po pierwsze dlatego, że były na nim przeprowadzane chore eksperymenty, które testowały jego psychikę, ale o tym będzie osobny odcinek, ale po drugie dlatego, że według mnie było ono świadkiem zatrzaśnięcia się w kostiumach pracowników. We FNAFie trzy mamy powiedziane, że w chwili, gdy springlocki się poluzują, pracownik ma udać się do osobnego, ukrytego pokoju i tam się wykrwawić, by nie psuć wrażeń klientom. Tak, ale ci dwaj najwyraźniej w momencie, gdy każda część ich ciała była miażdżona, kawałek po kawałku, a ostre sprężyny przebijały skórę i mięśnie, niezbyt przejmowali się tym, że mogą kogoś przestraszyć. To był ich najmniejszy problem. Trudno się dziwić. A teraz wyobraźcie sobie, że na tą scenę patrzy dziecko. Nic dziwnego, że bał się później podchodzić do robotów. Cały czas zdawało mu się, że widzi duchy zabitych w nich osób. Jego pluszowy miś w pewnej minigierce mówi: nie idź tam, nie pamiętasz, co zobaczyłeś? Chłopcu wydaje się, że duchy cały czas tam stoją i obserwują go. Właśnie to według mnie symbolizuje ta minigierka. Co sądzicie o tej teorii? Zgadzacie się z nią czy nie? Chętnie wysłucham waszych opinii oraz teorii. Staram się odpisywać na każdy komentarz. I to by było w zasadzie na tyle. Dzięki za każdego lajka, bo widzę, że lajkujecie te teorie, więc naprawdę propsy dla was. Pozdrawiam jeszcze pod koniec może Ogrodnika Łukasza oraz Grygę. Trzymajcie się, cześć!